Dobry, dzień dobry, witamy w niedzielę. Jedziemy ze Zbysiem na dni otwarte do firmy techmlek. Zostaliśmy za zaproszenie dla klientów do Pałecznicy Kolonii. Do zobaczenia na miejscu.
Ooh la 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 la, ooh la la. Ooh la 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 la. Teraz czuję smak wakacji. Wstaję rano, ale nie do pracy. Z lodem piję zimne Bacardi. Wkoło gorące kobiety na plaży. Teraz czuję smak wakacji. Wstaję rano, ale nie do pracy. Z lodem piję zimne Bacardi. Wkoło gorące kobiety na plaży. Ooh la la. Ooh la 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 la. Ooh la la. Ooh la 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 la. Ooh la la. Ooh la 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 la. Ooh la la. Ooh la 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 la. Mówi, że jest słodki jak ananas. Bierze go do buzi jak banana.
Panie Damianie, Kubota może być?
Kubota Lux, najlepszy model M siedem sto trzydzieści trzy. Polecamy serdecznie.
Damian Urbański. Pozdrawiam.
Pozdrawiam.
Mieć wszystko nie da się na raz, więc ostatni raz kończę jej na twarz. Jestem łobuzem i ona to wie. Ja już dojrzałem, ale ona nie. W łóżku jest dobra level up sex. Mam honor, więc nie będę grał w jej gry. Chcę wymazać z pamięci te chwile. Popijałem przy barze tequilę. Nie posiadam gdzieś uczuć jak killer. Nie zaufam już żadnej dziewczynie. One jedyne potrafią złamać serducho nawet bandycie. Nie chcę, ale się upiję w trupa. Jutro na nowo odżyję. Teraz czuję smak wakacji. Wstaję rano, ale nie do pracy. Z lodem piję zimne Bacardi. Wkoło gorące kobiety na plaży. Uuu, la, la. Uuu, la, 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 la. Uuu, la, la. Uuu, la, la, la.
Remember one day, maybe was the best day of my life. You came to my heart, my eyes wide open to you. I feel warm behind you, take my hand inside. Kiss me, kiss me, kiss me again. I feel you remember one day, start to love. Yes, girl, yes, I love you more than me and all. Touch my lips and I will picture you can remember. Kiss you, kiss you, kiss you again.
Także drzwi otwarte Techmleku za nami. Zobaczyliśmy fajne maszyny. Być może coś wpadnie na testy. A co to będzie, to oglądajcie dalej. Zobaczycie. Dzięki. Żegnam się, na razie. Hej.